Zbiornik 126 litrów. Jak widać jest górami, kosiarki, mieczyki. Niedawno się mieczykowa okociła, więc małe mieczyki w granicach 30 sztuk wyszły. Chowają się w drugim zbiorniku kotniku 25-litrowym. A bo pyska zbliżają strasznie. Tutaj są razbory, które są na oddanie, bo za dużo tego rybactwa mi się zrobiło już w akwarium. Gupiki młode z własnego chowu do oddania. Tu akurat stary był. Dobra, tu mamy młode gupiki. Coś mi nie chce wyostrzyć na tych gupikach ładnie. Dobra, jest. Korzeń środkowy, może pokażę w całości, jak to wygląda. Cały zbiornik, bo tam wcześniej ktoś na YouTube prosił, żeby pokazać całość, jak wygląda. Kokosik, a w kokosiku sobie spokojnie mieszka. Taki gość pasiasty. No, się na nim wyostrzy. Moja bocja siatkowa. Została jedna, bo druga utknęła w kokosie. Zrobiłem taki błąd. Za mały otwór w kokosie. Bocja urosła i w pewnym momencie sobie zachciała wyjść drugim wyjściem w kokosie i utknęła. Musiałem kokosa rozłupywać, miała rany. Nie udało się jej uratować. Niestety, fajna była, została jedna. Planuję dokupić. Tu mi sam mech się zaszczepił na korzeniu. Całkiem, całkiem przyjemnie. No, to ostatnio próbowałem trawkę zasadzić między skałkami w glince. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trochę tam się ruszyła. Taki krajobrazik. No, muszę rurkę od filtra kubełkowego przeczyścić. Bo widzę, że już się zasyfiała trochę. No, złoty, złoty szalony, który ostatnio ma taką ostrą ścinę z labeo. Gdzieś labeo się chowa. Tylko to labeo agresywne powinno być, ale tutaj nasz złoty strasznie go gania. Także labeo się chowa. Teraz jest schowane tu, jak się uda złapać, w liściach sobie siedzi. Schowany tchórz. Ładna rybka. Szkoda, że się nie dogadują. Złoty już miał karę. Był przesadzony do innego akwarium. No, ale to nic nie pomogło. Nadal jest wariat i zbój.
A tu już w kurniku gupikowa siedzi. Kolejny rzut będzie. Lęgną się na potęgę.